Dostaliśmy informację, że z wyścigu numer 5 został wycofany nasz faworyt Hot Cake z powodu kontuzji na padoku.
No kurczę, postawiłem wszystkie moje pieniądze do tego hotcake'a. Ciekawe, co się z nim stało. Zaraz będzie następny wyścig. Na 2000 metrów będzie płaski. Faworytami Rafian i niestety jeden koń odwołany, czyli Hotcake. Ciekawe, kto wygra. Tum, tum, tum. Postawię na Rafian! No chyba cię coś pognało. Ja postawię na Prometeusza. Na pewno coś wygram. Dobra, to stawiam mi pieniądze. Okej, zakład, zakład. Konie biegną w łeb, w łeb. Czy kanacie biegnie Rafian? Równo o tutaj wyprzedza akurat. Huragan, co będzie dalej? Już dobiegają, dawaj Harry, dawaj Prometeusz! Gra Prometeusz, bandaże, bandaże, szybko! Co się stało na torze? Nie wiem, potknęłaś się. O, nie wiem, od czego to mogło być. Jak myślisz?
Co się stało?
No potknęłaś się na torze, nie wiem, o co chodzi.
Może to przez ten dół był jakiś na torze.
Jaki? Muszę to sprawdzić dzisiaj.
Dobrze, pójdziemy tam teraz.
Ej, tylko załóżcie jej jeszcze derkę, okej? W ogóle dlaczego nam nie powiedziałeś przed wyścigiem, że tam był dół?
Zobaczyłem dopiero później.
Okej.
Nie wiem.
No dobra, to pójdźmy, zobaczmy, jakiej wielkości był to dół.
Dobra, już ci pokażę.
Czy wszystkie pieniądze są?
Wszystko.
Okej.
To tutaj ten dół.
No widać, nawet dużych. Ciekawe, czy organizatorzy go nie zobaczyli.
Wydawało mi się, że wcześniej nie było, ponieważ prowadziłem tu konie i jakoś nie zauważyłem tego.
Ale jednak mogło tutaj sobie coś zrobić. Nawet nie mogło tego nie zauważyć tak. No dla człowieka to jest trudno, co do konia, który biegnie.
Tak. Myślę, że tak.
Dobra, zgłośmy to.
Dobrze.